V osiem to już historia. Od dawna nie było tajemnicą, że nowa generacja Mercedesa A M G C sześćdziesiąt trzy będzie wyposażona w czterocylindrową hybrydę. Teraz pojawił się C sześćdziesiąt trzy S E Performance, a my zadajemy sobie pytanie, ile C sześćdziesiąt trzy jest w nowym modelu. Wygląd ma odpowiedni, zwłaszcza z przodu, gdzie nowe C sześćdziesiąt trzy naprawdę szczerzy się w potężnym uśmiechu. Duże wloty powietrza, boczne panele progowe, logo C sześćdziesiąt trzy z czerwonym grzbietem, dyfuzor i cztery kanciaste rury wydechowe. To od razu zwraca uwagę. Popracowano także nad samą karoserią klasy C. Wersja sześćdziesiąt trzy S jest od niej dłuższa o osiem przecinek trzy centymetra i szersza o siedem przecinek sześć centymetra. Tylko w ten sposób mieści się połączenie czterocylindrowego turbo z przodu i silnika elektrycznego na tylnej osi. W sumie hybryda produkuje sześćset osiemdziesiąt koni mechanicznych i aż tysiąc dwadzieścia niutonometrów momentu obrotowego. To znacznie więcej niż ma do zaoferowania konkurencja. Sam czterocylindrowy silnik turbo dostarcza czterystu siedemdziesięciu sześciu koni mechanicznych i pięciuset czterdziestu pięciu niutonometrów, to czyni go najmocniejszym produkcyjnym czterocylindrowcem na świecie. Jest zamontowany wzdłużnie i podobnie jak w F jeden ma elektryczną turbosprężarkę. Do tego dochodzi silnik elektryczny o mocy dwustu czterech koni mechanicznych upakowany w tak zwanym E D U, czyli Electronic Drive Unit, wraz z elektryczną dwubiegową skrzynią biegów i elektronicznie sterowanym mechanizmem różnicowym o ograniczonym poślizgu na tylnej osi. Standardem są napęd na wszystkie koła cztery matic Plus, aktywny układ skrętnych kół na tylnej osi z odchyleniem do dwóch i pół stopnia oraz system adaptacyjnej amortyzacji A M G Ride Control z kilkoma trybami pracy powiązanymi z trybami jazdy. Do wyboru mamy E V, Comfort, Battery Hold, Sport, Sport Plus, Race, Boost, Slippery oraz Individual.
Sprint od zera do stu kilometrów na godzinę trwa tylko trzy przecinek cztery sekundy, zarówno w przypadku wersji sedana, jak i kombi. A w przypadku zamówienia pakietu kierowcy A M G prędkość maksymalna wynosi dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę dla sedana i dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę dla kombi. Nowością jest to, że C sześćdziesiąt trzy może poruszać się teraz w trybie w pełni elektrycznym. Prądu w akumulatorach o pojemności sześć przecinek jeden kilowatogodziny zamontowanych pod bagażnikiem powinno wystarczyć na całe trzynaście kilometrów. Przy czym ich ładowanie przy użyciu ładowarki pokładowej o mocy trzy przecinek siedem kilowata powinno zająć około godziny i czterdziestu minut. C sześćdziesiąt trzy oferuje cztery poziomy rekuperacji, w tym najwyższy umożliwiający jazdę z użyciem jednego pedału. Zaskakująco niewiele zmieniło się wewnątrz. Układ kokpitu jest znajomy z żółtymi szwami i opcjonalnymi fotelami A M G Performance. A cena? To jeszcze tajemnica, ale spodziewamy się, że będzie to co najmniej sześć cyfr i to raczej w drugiej części skali. Dostawy do klientów mają rozpocząć się na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.